Twój jungler cię nienawidzi. Jego farma jest ważniejsza. Te solo queue to jedna wielka patola. Jej granic nie opuścisz nigdy. Twój support cię nienawidzi. Jeżeli grasz trochę greedy, myślisz, gra to więcej niż KDA, a makro to więcej niż liczby.
Prawda!
Twój midlaner cię nienawidzi.
Nawet on!
Tryhardrując obrzydliwe, gdy prosisz go, by zroamował, on gra wyłącznie dla siebie znów. Nikt nie postawił wizji. Jungler w krzakach cię nienawidzi.
Był obok!
Jakiś typ na topie cię nienawidzi, ale to nie wyróżnienie, bo on lubi nienawidzić. Robisz test na strzelca, żeby wiedzieć, gdzie jest twój błąd. Żółto-czerwone pingi, w środku czujesz, że jesteś stąd. 0-10 bot!
Sorry, nie mogę, bo gram ADC.
Weź spierdalaj, kolej znów pada i narzeka na wszystko.
Nie, nie mogę, bo gram ADC.
Się nie podoba, to nic cię kurwa nie trzyma, gościu.
Sorry, nie mogę, bo gram ADC.
Ostatni raz ci mówię, nie podoba się.
Wypierdalaj, kurwa, nie ma cię. Nie, nie mogę, bo gram ADC.
Hej, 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 hej. Enemy team też nienawidzi. Jesteś graczem botlane, elita się ciebie brzydzi. Jeżeli jesteś fed, to im się nawet już nie chce szydzić, bo dla nich nie istniejesz, twój team ciągle cię nie widzi. Hej! Aż się pojawili samoistnie ci tankowie, którzy mówią, że masz prawo istnieć. Owszem, może grają pusha nienawistnie, ale tamci grają coraz bardziej agresywnie. Tank pisze hasła na czatach, we łzach cały, że mu posypała ta gra. A potem ta sama sytuacja na wielkich teamfightach zachwala buildy sprawdzone w koreańskich warsztatach. Chciałbym znaleźć stąd wyjście, lecz żyję w rankingowym labiryncie. Każdą debatę w postgame wściekliźnie wygrywa ten, kto głośniej krzyknie. Panie, to wyjście! Wyjście! Kradli mi farmę! Nie! Panie, to wyjście! Szkalowali junglera! Otóż, panie, to wyjście! Zranili supporta, supporta, który krwawi po dziś dzień. Boście chcieli golda! Otóż właśnie! To wyjście! Panie, panie, to wyjście! Panie, to wyjście!